A tu, drogie dzieci, mamy kaczkę. Pak, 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 kurwa. Papa, dziadu, kurwa. <laughs> O, skarbie. Za chwileczkę zaczniemy dzisiejsze emocje, kurwa. <laughs>
Tak, tak, kolejne emocje w ramach tym razem drużynowego turnieju Polski, który nadchodzi, moi drodzy. No, nadchodzi z opóźnieniem, bo ten turniej miał być organizowany już parę dni temu, ale to nie stanęły na przeszkodzie inne sprawy. Teraz mamy nadzieję, że już to co najgorsze za nami i przystąpimy do rywalizacji. A w niej oczywiście kolejne dwie godziny przed nami. Maksymalnie dwie godziny, bo może zejdzie mniej czasu. No tak czy siak emocje cały czas są z nami i za chwilę ich dalsza część.
Oż kurwa. Zajebane kurwa. Kurwa. No ja ci crazy.
Za chwileczkę zaczynamy. Pamiętamy, że oczywiście mamy cztery etapy. Treningi, seria próbna i dwie serie konkursowe.
O tym wszystkim pamiętamy i za chwilę będziemy to wszystko sobie weryfikować. Najpierw zrobię sobie na grę online. Czy ktoś jeszcze pozostał, czy nie. Mam nadzieję, że załaduje nam grę. Yy, no nie, już nikt nie trenuje. Każdy pewnie ogląda mecz siatkówki, w nim Polki grają z Amerykankami. O bardzo medal Ligi Narodów, a my, proszę Państwa, skupiamy się na tym, co dla nas ważne. Widzimy sytuację. <coughs> Mistrzostw Świata. <laughs> Gdzie też zrobiło się ciekawie. A teraz drużynowy turniej Polski. Pozostały cztery konkursy do końca. I zostały same ważne obiekty do końca. To też warto o tym pamiętać, prawda? Tutaj zaczynają się poważne schody. Liderem Szwajcarzy. Po ostatnim konkursie niestety na, ostatnie, na siódme miejsce ostatnie dające utrzymanie spadła Polska, która dzisiaj, mamy nadzieję, weźmie rewanż za porażkę z ekipą Francji i Kanady, która miała miejsce ostatnim razem. Szwajcaria przed Finlandią, yy, wciąż ta przewaga Szwajcarii przekonująca, natomiast yy, pamiętamy, że cztery konkursy do końca powodują, że sytuacja jeszcze jest otwarta dla Finów. Trzecia jest Norwegia, która ma niewielką przewagę nad Kazachami i Estończykami. Piąta pozostaje Austria, która trochę tą stratę zwiększyła do podium. Szóste miejsce dla Francji i Kanady, która ma dziewiętnastopunktową przewagę nad Polską. Ostatnia pozostaje Rosja, która praktycznie straciła szansę na uniknięcie os- ostatniego miejsca. Dlatego, że nawet loty mogą się okazać już niewystarczające. Proszę Państwa, przed nami dzisiejsze, dzisiejsze treningi. Trzy skocznie oczywiście czekają na swoją realizację. Dzisiaj stawiamy na skocznie Pucharu Świata. Zaczniemy sobie od skoczni w Kuopio, Yy, czyli od czegoś mniej przyjemnego. Później loty w Planicy na dwustupiętnastometrowej skoczni. A finał czeka nas dzisiaj w trudnym Harrachowie. Także zobaczymy, jak nam pójdzie. W Harrachowie oczywiście zyski są co pięć metrów, od stu osiemdziesięciu metrów począwszy. Natomiast na innych obiektach podobna sytuacja, tylko że co cztery metry. W Kuopio zaczynamy zyski od stu piętnastu metrów, bo to jest bardzo mała skocznia generalnie, jeśli chodzi o dużo, jeśli chodzi o duży obiekt, prawda? sto piętnaście metrów to jest minimum, żeby mieć zaliczenie, no i początek mamy sto piętnaście i pół, jest pierwsze zaliczenie. Drugie zaliczenie jest przy stu dwudziestu metrach, a trzecie przy stu dwudziestu czterech. Poniżej stu piętnastu metrów to są wpadki. Teraz drugie zaliczenie z rzędu. sto siedemnaście i pół metra. Zaliczenie bonusowe jest tylko przyznawane przy skokach powyżej punktu K. No teraz to kapitalnie. sto dwadzieścia pięć metrów i wysokie noty. Zaliczenie poczwórne. Mamy sześć zaliczeń z piętnastu. Kapitalne otwarcie, trzeba przyznać. Teraz
Teraz odleciał górę.
sto dwadzieścia sześć i pół, znowu wysokie noty, zaliczenie poczwórne, mamy dziesięć zaliczeń. Jak chcemy, to potrafimy, prawda? E, czekamy więc te więc dobrych informacji. Teraz kolejny skok trafiony. Chyba też będzie zaliczenie poczwórne, bo też ponad sto dwadzieścia cztery metry, sto dwadzieścia pięć i pół, ale niższe noty. Zaliczenie będzie potrójne. E, no i zaliczenie końcowe pozostało. Wymagamy w nim stu dwudziestu trzech metrów. I za pierwszym razem zaliczamy. Fantastycznie. sto dwadzieścia sześć i pół metra została próba hat-tricka, czyli dwa skoki powyżej punktu K, bądź jeden co najmniej sto dwudziestotrzymetrowy. Jest dubletowy. I najlepszy skok na zakończenie. sto dwadzieścia osiem metrów. No i teraz kamera boczna. Zaraz zobaczymy, jak z tą kamerą boczną nam wyjdzie. Dziewiąta belka. No i tutaj początek sto dwadzieścia dwa i pół metra. Zaliczenie potrójne. To jest ta ulga, że już powyżej punktu K można dostać zaliczenie dodatkowe w całości. Ale też wymagamy stu piętnastu metrów. Eee, teraz sto dwadzieścia sześć i pół, znowu wysokie noty, zaliczenie poczwórne tym razem. A więc mamy siedem zaliczeń już z dwunastu, proszę Państwa, po pierwszych dwóch próbach. No fantastycznie się to zaczęło. Teraz trzecia próba i trzecie zaliczenie. sto dwadzieścia sześć metrów. Noty dobre na tyle, żeby to było zaliczenie poczwórne. Czyli mamy już zaliczenie końcowe w tym momencie, w którym wymagamy stu dwudziestu jeden metrów. No i w tym momencie mamy pierwszą wpadkę. sto czternaście metrów. No minimalna wpadka, ale jednak. Czekamy. Przypominam, minimum sto dwadzieścia jeden metrów. sto dwadzieścia jeden metrów, teraz było bliżej. Jest sto dwadzieścia. Nie do końca przekonujące noty przede wszystkim tutaj. Można by powiedzieć teraz, teraz będzie lepiej to wyglądać. Teraz będzie lepiej, będzie liczenie końcowe i to kapitalnie wyglądało. sto trzydzieści jeden metrów, coś fantastycznego. Noty po dziewiętnaście i pół. Wydawało się skok niemożliwy, a jednak. No i teraz zaliczenie końcowe już stało się faktem. Przed nami próba hat-tricka, czyli dwa skoki powyżej stu dwudziestu metrów. Będziemy w grze, bo mamy skok powyżej punktu K. sto dwadzieścia dwa i pół metra. Więc czekamy na dwa skoki powyżej stu dwudziestu metrów, bądź jeden powyżej stu dwudziestu trzech. Jest ta jedna wpadka, która jest oczywiście dopuszczalna. dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. Tak porównując na skok do tych stu trzydziestu jeden metrów, to jak nic nie porównać. Teraz znowu. No, no i mamy skomplikowaną sytuację, bo zaliczenie tylko będzie możliwe, jeśli teraz osiągniemy sto dwadzieścia cztery metry.
Jeśli chcemy jeszcze mieć hat-tricka, sto dwadzieścia cztery metry muszą być teraz, żeby nam odblokować sytuację. Jest dobrze. sto dwadzieścia osiem metrów, no i wystarczy jeden skok powyżej stu dwudziestu metrów bezpośrednio po tym skoku, żeby to zliczyć. Ale musi być bezpośrednio po tamtej próbie. Tak, nie ma odstępu i jest dobrze. sto dwadzieścia dwa i pół metra mamy zaliczenie końcowe, no i pozostał etap trzeci. Ostatni w tej części naszej relacji. Chłopio. Po, yy, witam po raz ostatni z trzeciej kamery, dziewiąta belka startowa. Yy, tu mamy trochę łatwiejsze wymagania, bo sto dwadzieścia jeden metrów daje już zaliczenie potrójne, bo tu zmniejszamy wymogi do stu dziesięciu metrów. Jest jedyny wyjątek, no bo tu nie ma przebacz. Yy, sto trzynaście metrów, nie, nie ma bonusów za noty w zamian. Czyli to zaliczenie poczwórne normalnie na sto dwadzieścia trzy metry. Teraz, znaczy sto dwadzieścia cztery metry właściwie. Teraz sto osiemnaście i pół metra. No to jest siedem dziewiętnaście. Muszę sprawdzić, bo może net nam rozłączyło. Nie rozłączyło neta. Czyli to był zwykły jakiś kaprys od losu. Można by rzec. Nie wiem, z czego wynikający. Także ta próba się nie liczyła, bo była wypaczona. Czekamy na następny. Na razie mamy za sobą jedno zaliczenie potrójne. Teraz sto dwadzieścia cztery i pół metra. Zaliczenie poczwórne oczywiście. A więc siedem zaliczeń z dziesięciu. No jeszcze jedno zaliczenie minimum, żeby zaliczenie końcowym poznać. I będzie to dobry skok, to będzie łatwiej zaliczyć oczywiście tą odległość finalną. Teraz dobrze. sto dwadzieścia i pół metra, wysokie na zaliczenie potrójne, czyli wymagamy stu piętnastu metrów, proszę Państwa. sto piętnaście metrów w zaliczeniu końcowym. No najłatwiej. Najłatwiejszy, najłatwiejszy próg, jaki można mieć. Praktycznie, no, no i brawo. Za pierwszym razem sto dwadzieścia pięć metrów. Fantastycznie. No i teraz zaliczenie końcowe w postaci hat-tricka. Czyli tutaj wymagania troszkę też mniejsze, bo wymagamy minimum stu osiemnastu metrów, nie stu dwudziestu, ale widzimy turbulencje, które będą też starały się utrudniać. sto dziewiętnaście metrów w tym momencie. No to dziewiętnastki, no i nie wygląda to za dobrze. Znaczy teoretycznie, bo te turbulencje trochę tak nam tutaj motają wynikami. Pamiętamy, co było w ostatnim konkursie, bo tam było dużo ledery i Polacy na tym stracili najwięcej. Jest na szczęście hat-trick. sto dwadzieścia sześć i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, a za chwilę druga część treningu, w, tym, w tej części pozostały dwie skocznie, czyli loty w Planicy te przyjemniejsze, no i te trudniejsze w Harrachowie. To już za chwilę w drugiej części.